Zakończył się proces pięciu mężczyzn oskarżonych o zabójstwo byłego zastępcy prezydenta Łomży Krzysztofa Choińskiego. Sąd Okręgowy w Łomży uznał całą piątkę winną zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem i rozboju, za co trzech z nich usłyszało wyroki dożywocia, jeden dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności, a kolejny piętnastu lat więzienia. W swojej mowie końcowej prokurator podkreślał, że wszystkie dowody przedstawione w trakcie procesu pokazują minuta po minucie przebieg wydarzeń nocy z osiemnastego na dziewiętnastego października dwa tysiące jedenastego roku. Jak tłumaczył prokurator Janusz Sobieski, co prawda żaden z trzydziestu czterech świadków nie widział bezpośrednio wydarzeń z owej nocy, ale ich zeznania pozwalają wyciągnąć pewne wnioski.
Iż rodzaj i ilość doznanych przez Krzysztofa Choińskiego obrażeń, polewanie go wrzątkiem i zadawanie ciosów metalowym pogrzebaczem. O czym to świadczy, Wysoki Sądzie? O barbarzyństwie, bestialstwie i w mojej ocenie o sadyzmie, którego dopuścili się oskarżeni.
Dlatego też wnioskował o skazanie Sławomira C., Grzegorza O., Andrzeja K. i Marcina S. na karę dożywocia z możliwością ubiegania się o przedterminowe zwolnienie najwcześniej po dwudziestu pięciu latach. Z kolei dla Grzegorza B., który tego wieczoru był kierowcą, żądał dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Z prokuraturą praktycznie w pełni zgodziła się pełnomocnik rodziny świętej pamięci Krzysztofa Choińskiego. Jedynym zastrzeżeniem był wniosek o karę dożywocia także dla Grzegorza B., gdyż według mecenas Ewy Krasowskiej to jego postawa miała decydujące znaczenie dla przebiegu wydarzeń.
Chyba była y, najbardziej rolą człowieka, który mógł odwrócić całą tą sytuację. Był trzeźwy, przyjechał samochodem i Wysoki Sądzie, nawet jeżeli mówił, że, że się bał, to nikt tego nie potwierdza. Był trzeźwy, więc wchodząc mógł ocenić sytuację, która zaistniała.
Z tą argumentacją nie zgodził się obrońca Grzegorza B., który wnioskował z kolei o zmianę kwalifikacji czynu.
No więc i jego jazda do bankomatu, i jego jazda nad rzekę, to było ciągle działanie w strachu. To nie było pomocnictwo w tym celu, żeby ktoś popełnił przestępstwo. Tak chcę tego, żeby tak przestępstwo zostało popełnione. Nie, na pewno tego nie chciał. Ale jeśli nie chciał, to powinien był zadzwonić, jak się rozstali. I tu uważam, że Wysoki Sąd mógłby rozważyć odpowiedzialność w ramach artykułu sto sześćdziesiąt dwa Kodeksu Karnego za nieudzielenie pomocy.
Z podobnymi wnioskami wystąpili także obrońcy pozostałych oskarżonych, którzy chcieli zmiany kwalifikacji czynów z zabójstwa na pobicie ze skutkiem śmiertelnym.
Liczyłam, że ci ludzie zaczną mówić prawdę, bo są w ludziach wyrzuty sumienia. Ale widocznie są ludzie I nie ludzie, bestie. Ja nie wiem. W każdym bądź razie ci ludzie nie mogą krzywdy zrobić nikomu innemu.
Wyrzuty sumienia ruszyły jedynie Andrzeja K., który w ostatnim słowie stwierdził, że zasługuje na...
No dożywocie, bo mi się należy.
No dożywocie
Przepraszam.
Sąd nie przystał jednak na to i biorąc pod uwagę wcześniejszą współpracę z policją oraz wyrażoną skruchę, skazał go na dwadzieścia pięć lat więzienia. dziesięć lat mniej za kratkami spędzi Grzegorz B. Natomiast pozostała trójka oskarżonych, to znaczy Sławomir C., Grzegorz O. i Marcin S., do końca życia będą oglądali świat przez zakratowane okna.
Mówiąc o prawach, to pamiętajmy, najwyższe prawo to jest prawo do życia w Konstytucji, ujęte w Konstytucji. Takie prawo miał Krzysztof Choiński. Przy okazji pogwałcenia tego prawa zostały pogwałcone inne. Prawo do miłości małżeńskiej, prawo do miłości rodzicielskiej.
Wyrok nie jest prawomocny. Na razie nie wiadomo, czy strony odwołają się od zasądzonych kar.